Ta chwila będzie trwała krótko, bo 15 sekund, 5 pytań. Zegar za chwilę ruszy. Odpowiadamy intuicyjnie, szybko, mądrze. I uwaga, zegarze, ruszaj pierwsze pytanie. Obowiązek domowy, o który współlokatorzy często się spierają, to obowiązek domowy, o który współlokatorzy często się spierają. No i to wiemy już, o co chodzi.
Halo, halo.
Brawo. Ankietowani powiedzieli wyrzucanie śmieci. Fakt, że nikomu się nie chce, czasami aż te śmieci z tego kubła już tak wychodzą na zewnątrz, a nie ma chętnych, nie ma chętnych. No, a jak ktoś jeszcze te segreguje śmieci, to może jest łatwiej.